Fantastyczna sprawa ten coffee shop, ja to się nie orientowałem w ogóle, o co chodzi. Myślałem, że zapraszają nas na dosłownie kawę. Dobrze, że koledzy nie narzekałem na, brzydko mówiąc, na ramię. Nie zjadłem jednego, no bo ja jednego nie potrafię zjeść, tylko od razu zjadłem siedem. Siemanko, siemanko, witam was kochani ponownie. Mam nadzieję, że ostatni materiał wam się podobał z bramki, yy, związany z moim bramkowaniem yy, w Norwegii. Było kilka takich miejsc, jakby to powiedzieć, w Europie, bo na świecie to nie powiedziałbym, żebym bramkował, ale w Europie, w Europie tak. Yy, przyznam szczerze, że ten materiał yy, tak mi się przypomniał, żeby wrzucić wam, bo to było w okresie studenckim, kiedy jeszcze tak na dobrą sprawę de facto nie zajmowałem się yy, bramkowaniem, a po prostu byłem duży, tak. No i yy, jak studiowałem, a studiowałem sobie, yy, żeby nie robić yy, reklamy marketingu dla tej szkoły, to była Wyższa Szkoła Handlu i Prawa. <laughs> Czyli jednak powiedziałem, dobra, nieważne, w Warszawie. Miałem taki epizod y, krótki w życiu. To był krótki, krótki w ten sposób, że no było to podobnie jak z Norwegią. Tylko Norwegia była dużo, dużo, wiele lat później, a Holandia, bo o tym chciałbym wam opowiedzieć, Holandia była dużo, dużo wcześniej. No i to był taki ciekawy dla mnie okres, no wiadomo, okres studencki, taki jak to się mówi, studencki, czy wiatr we włosach, a że włosów tyle mam, no to uhu, hu, istne szaleństwa. Zaczęło się wszystko w okresie moim, mojego nauczania szkolnego, a raczej nie szkolnego, tylko takiego już powiedziałbym poszkol-, poszkolnego, studenckiego. Miałem okazję być w Holandii na wymianie studenckiej. Teraz w obecnych czasach to się nazywa um, Erasmus, Erasmus Student Exchange, coś takiego. No ale wtedy tak się to nie nazywało, wtedy to jeszcze nie było tak popularne. Wtedy to nie było popularne, w ogóle pod tym względem, no po prostu była wymiana studencka pomiędzy szkołami. I pojechaliśmy, słuchajcie, bo pojechaliśmy grupą, tak? Pojechaliśmy grupą jakby osób, pojechaliśmy sobie do, do Holandii, a mieszkaliśmy pomiędzy, w sumie w dwóch miejscach, tak? Mieszkaliśmy w jednym, mieszkaliśmy w drugim, pracowaliśmy. Było to dwa miejsca. Dokładnie jedno się nazywało Vlissingen, a drugie nazywało się Middelburg. No i dosyć ciekawe miejsce, blisko wody, bardzo ładna okolica, bardzo sympatycznie. Yy, powiem tak, wcześniej ta młodzież przyjeżdżała do nas, do Polski, mieszkali u nas w domach, a później my jechaliśmy tam do nich i jakby mieszkaliśmy u nich w domach, tak? Czyli z ich jakby rodzicami, rodzinami. No i powiem wam, tak jak my nauczyliśmy y, y, Holendrów takiego, y, takiej kultury polskiej, zachowania, jakby to wyglądało, no to oni nauczyli nas swojej, troszeczkę innej, odbiegającej troszeczkę od, y, od jakby standardów, które się na co dzień zna i widzi w domach polskich. Wiadomo, no, co kraj to obyczaj. U nich to, co dla nas było tutaj normą, dla nich było y, dosyć specyficzne, a to, co u nich było normą, dla nas było y, wielkim wow. Y, choćby sam fakt, że pamiętam, zostaliśmy zaproszeni właśnie przez ekipę y, małolatów do tak zwanego coffee shopu. Y, to taka jedna z początkowych y, ciekawych <laughs> sytuacji. No mówię, coffee shop, no fantastyczna sprawa ten coffee shop, ja to się nie orientowałem w ogóle, o co chodzi. Myślałem, że zapraszają nas na dosłownie kawę i ciastka. No i kawa była i ciastka też były. Tylko że ciastka były troszeczkę inne. Na początku myślałem, że to po prostu taka nazwa jest, bo y, mówią do nas w ten sposób: Those are the special space cakes, czyli jakieś kosmiczne ciasteczka. Ja mówię, no kosmiczne jak kosmiczne, wyglądają normalnie. Mówię, wezmę, zjem, spróbuję, no przecież ciastko to ciastko, tak? A wyglądało to trochę jak takie małe brownie, coś, coś w tym stylu, więc mówię, no okej, nie ma problemu. A nikt tego nie chciał jeść, mówię, niedobre, nie smakuje, nie, o, takie w smaku były dziwne, a że ja nie ukrywam, jestem łasuch, no to y, ta kawka i te ciastka, tak? Te kawka i te ciastka. No nie zjadłem jednego, no bo ja jednego nie potrafię zjeść, tylko od razu zjadłem siedem. Y, po czym <laughs> oni mówią, no nie, śmiało, nie krępuj się, my już nie będziemy jedli. Właściwie to nikt tam nic nie zjadł, tylko ja tam żarłem, jak proszę. Troszeczkę. Dobre były te ciastka, mi tak jakoś smakowały. No może takie trochę z datą, z datą słabszą, ale myślałem, że może to takie ichniejsze. Nie chciałem im przykrości zrobić, że zaprosili nas na kawę i ciastka, a my tych ciastek nie jemy, tak? No więc Space Cakes zjadłem. Zjadłem ich ogólnie na czternaście talerzy. Były one takie malutkie były, to ja mówię, co dla dużego chłopa czternaście ciasteczek, tak pach, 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 pach i nie było, nie? No i siedzimy, rozmawiamy, tego. Ja po czasie mówię, że słuchajcie, no te wasze Space Cakes są jakieś takie trochę y, chyba y, sfermentowane były, albo coś im się stało, no coś, coś jakoś nie tak, no. A oni tak mówią, bo wiesz, y, tak ci smakowały, my ci nie powiedzieliśmy, że te specjalne y, ciastka, czyli Space Cakes, to są z tak zwanym dodatkiem y, tego zielonego. Jakiś taki ichniejszy rarytas. Oczywiście ci, którzy w Holandii y, byli, no to wiedzą, co to są tak zwane kosmiczne ciasteczka. Ja wtedy nie wiedziałem, nie byłem aż tak obyty w temacie, <laughs> więc po tych ciasteczkach y, dziwnie się czułem. Wracaliśmy do domu, ja w stanie dziwnym, y, bo w Holandii było to takie dosyć popularne, tam wszyscy młodzi ludzie jeździli na skuterach. Wtedy ja wracałem troszkę zmęczony, dobrze, że koledzy nie narzekałem na, brzydko mówiąc, na ramię.
po tych specjalnych ciasteczkach. Więc takie były początki z kulinariami w, no, w Holandii. A ogólnie rzecz biorąc, w ciągu dnia pracowaliśmy sobie w takim sklepie spożywczym. Nie wiem, czy one tam dalej są, bo dawno mnie tam nie było. One się nazywały Albert Heijn. To jakaś taka sieciówka prawdopodobnie w Holandii. Były tam też kluby, wiadomo. Nie ma to jak pójść do klubu, chcieć się pobawić, zobaczyć, jakie to towarzystwo, jak się ów młodzież holenderska bawi. A oni tam, oni tam, to były te czasy, jak grał taki dobry D J, nie wiem, czy kojarzycie, a to typowy holenderski D J. A ja z muzyką tak dosyć jestem na tak, więc lubię tą muzykę i pamiętam te dobre kawałki. I wtedy grał D J Jean i był taki kawałek Love Comes Home. A, wrzućcie sobie na YouTubie, będziecie wiedzieli, o czym mówię. No i ta nuta, nuta bardzo często tam leciała. Młodzież tam też się też bawiła. My tam poszliśmy sobie do klubu. No i co? No to takie, <laughs> nie wiem, czy to jest standard, że, że jak widzą dużego, to duży do wszystkiego. No i zaprosili mnie, czy tam bym nie chciał w klubie sobie tutaj popracować. Ja mówię, ale gdzie, za barem, czy ten? Bo mówię, ciastka już mam opanowane, więc może ciastek nie będę jadł, ale, ale może nie, nie, no tutaj tego potrzebujemy, dużych, rosłych, a ty jesteś duży, mówisz w języku angielskim, więc taki, jak to się mówi, multikulti, yy, możliwość wymiany, mówisz po polsku, po angielsku, po holendersku raczej niewiele, no bo yy, raptem dankjewel. A na koniec mówiło się tot ziens, czyli takie yy, do widzenia ichniejsze, nie? Holendrzy mają to do siebie, że mówią w taki sposób gardłowy, yy, tak ho, przez ch, coś w tym stylu. No kto tam jest, to wie o co, wie o co chodzi, ale to takie dosyć dla mnie było zabawne. Myślałem, że mają coś problem z gardłem, bo ciągle od, brzmiało to jakby odchrząkiwali, nie? Oni tak ch, ch. Więc chrum, chrum, chrum. No i byliśmy w tym klubie, pobawiliśmy się, a menadżer klubu podchodzi i pyta się, czy ja bym nie chciał popracować tutaj chwilę. Ja mówię, słuchaj, no ja to jestem tutaj na wymianie studenckiej, więc ja to chyba się za bardzo nie nadaję chyba, nie? Ja nie wiem, czy wy potrzebujecie. Ja mówię, czy ja pełnoletni? No oczywiście, że tak. Mówię, no to takich dużych potrzebujemy, jakbyś postał chwilę, popatrzył, a potrzebujemy takich ludzi, przyjeżdża do nas y, dużo obcokrajowców, więc byłoby fajnie, gdybyś postał razem z nami i zobaczył, może ci się spodoba, może nie. Ja mówię, no cóż, jak to się mówi, małe ecie pecie się zawsze przyda, prawda? Bo co by nie było, to były te czasy, kiedy w Holandii jeszcze nie było euro, a były guldeny. To taka ich waluta, dosyć zabawna. Guldens, tak się nazywała.
I w ten sposób płacili taki, takimi pieniążkami, więc takie, powiem wam tak, przyjemne z pożytecznym, bo nie to, że człowiek pojechał, my po y, pracach dziennych, które tam kilka godzin trwały, mieliśmy wolne, nie było co robić za bardzo. Kluby dosyć ciekawe, ludzie dosyć zabawni, muzyka pierwszej sort, mnie się bardzo podobała. Najzabawniejsze w tym wszystkim było to, że oni tam ciągle chodzili uśmiechnięci, cały czas. Szczerzyli się do wszystkich, do wszystkiego. Mówię, kurczę, no jacyś weseli ludzie ogólnie rzecz biorąc. Tylko że to było też spowodowane tym, że oni tam dużo, y, dużo stosowali tych takich y, okładów kompresyjnych z y, tych ciasteczek, za dużo tych ciasteczek jedli, a do tego <laughs> kompresyjne okłady z, z zielonych dodatków tak zwanych, które unosiły się w przestrzeni, więc palenie nie było zabronione. No zielone nie tyle co szkodziło, co pomagało, tak, więc po zielonym tam towarzystwo było wesołe, uśmiechnięte, pełne szaleństwa. Przy tym oczywiście no dobrze się bawili, tak? Totalny luz, zabawa, przyjemność i tak dalej. A mnie też się podobało, bo to wiecie, fajnie dostać kilka dodatkowych guldenów za, za to, że stoisz w miejscu, które lubisz, obserwujesz ludzi, którzy są pozytywnie nastawieni do życia i dobrze się, i dobrze się bawią. Więc ogólnie rzecz biorąc, tak to wyglądało, tak, tak to wyglądało. Nie wiem, jak jest teraz. To jak ja tam byłem, no to było dawno temu, dwadzieścia parę lat temu. Oj, zdecydowanie. Ale tereny bardzo fajne, blisko wody, blisko plaża, miejsce takie, powiedziałbym, odpoczynkowe, więc dosyć fajne. Do tego te wszystkie fantastyczne yy, wiatraki. Nie tylko te, te stare wiatraki, tylko te takie napędzane turbinowo, nie? To, co u nas niby wprowadzają, to w Holandii to mieli dwadzieścia pięć lat temu. Dla mnie ogólnie był to dosyć ciekawy okres, no bo okres studencki i szkoleniowy, przyjemny z pożytecznym. Nauczyłem się dosyć dużo, zasięgnąłem, zasięgnąłem języka, zasięgnąłem nowych znajomości. Z tych znajomości, tak na dobrą sprawę powiem szczerze, niewiele zostało, no bo nie trzymaliśmy mocnego kontaktu z towarzystwem, ale czas był bardzo fajny. Nauczyłem się jeździć na skuterze, czego kiedyś w Polsce, no mówię, nie było, teraz dopiero w Polsce to jest popularne, ale dwadzieścia pięć lat temu w żadnym wypadku. W Holandii to już wtedy było, były rowerki, były, były specjalne drogi, ścieżki i tak dalej. Towarzystwo było zupełnie też y, takie otwarte mega, nie? No, u nas w Polsce było to troszeczkę inaczej. Też było ciekawe, nie chciałbym negować y, w żaden sposób. Mnie po prostu się to bardzo podobało, tak? Więc y, prawda jest taka, że no, y, kiedyś, y, czyli lat dwadzieścia pięć temu, y, no, byłem troszkę mniejszy, tak? Znaczy troszkę mniejszy w sensie wagowo bym powiedział, bo teraz ja jestem y, duży i gruby, jak tutaj niektórzy ciągle y, mi narzucają. Y, Jakby no nie będę, nie będę mówił, że nie, wtedy byłem zdecydowanie chudszy, chudszy i zdecydowanie sprawniejszy, ale tak jak mówię, wspominam moje czasy bramkowania, czyli czasy studenckie. Słuchajcie, żebyście zrozumieli, ja w obecnej chwili mam czterdzieści cztery lata, a to było dwadzieścia pięć lat temu, więc ja opowiadam, jak było kiedyś. Niektórzy, którzy mnie oglądacie, czasami myślicie, że ja mówię o bramkach, które miały miejsce wczoraj albo przedwczoraj, a ja opowiadam historię z lat dwadzieścia wstecz, więc to były zupełnie inne moje lata. Niektórych to, niektórzy byli w moim wieku wtedy, a niektórych w ogóle nie było na świecie. Więc to są historie z moich młodzieńczych lat. Ja teraz troszeczkę inaczej wyglądam, chociaż aparycyjnie się raczej wiele nie zmieniłem. Ta sama paskudna gęba, więc ja z tym nie mam problemu żadnego, tak? Więc y, opowiadam wam, jak to wyglądało z mojej perspektywy, a że miałem okazję być i tu, i tam, jeszcze w innych krajach, ale to historia już zupełnie inna i niekoniecznie związana z bramką, bo naprawdę trochę Europy zwiedziłem wzdłuż i wszerz i w różnych ciekawych miejscach byłem, no to opowiadam wam po prostu swoje historie i moje doświadczenia, moje historie związane właśnie akurat z bramką, z pracą, z tym, co w życiu przeżyłem i myślę, że fajne jest to w jakiś sposób. Cieszę się, że i wy dołączacie do tego w swoich komentarzach, pisząc, mówiąc o tym, co, yy, co też robiliście, że powiedzmy tak jak we wcześniejszym materiale poruszaliście temat Norwegii, że też byliście, też pracowaliście. Ja w Holandii byłem, pracowałem, zobaczyłem, pamiętam te miejsca jak dziś. Jakbym tam wrócił, to pewnie niewiele się zmieniło, bo miejsca się aż tak nie zmieniają. Ale jest to moja historia. To jest historia moich lat młodzieńczych. Mam nadzieję, że wy swoje też takowe macie, mieliście i macie swoje ciekawe historie w życiu, które na pewno chcielibyście opowiedzieć. Ja opowiedziałem wam z mojej perspektywy, jak to wygląda, jak wyglądała w tamtych czasach bramka, a była to jedna z takich początkowych bramek. Ja nigdy tego nikomu nie opowiadałem, bo nie było takiej potrzeby. Teraz, na, teraz chciałem się po prostu podzielić. Czasem przychodzi taka nostalgia i chwila zadumy, która powoduje to, że czasem chcesz się podzielić swoją historią. Mam nadzieję, że wam się podobają, że będziecie to lajkowali, będziecie dalej mnie oglądali i dziękuję za to, że wysłuchaliście kolejnego materiału z tematu moich bramek za granicą naszego państwa. Dzięki i pozdrawiam.